Witajcie, jestem Hajducek oraz LuckyyMinecraft, a oto nasz pierwszy odcinek naszej kolejnej serii przygód z Minecraft.
To będzie takie bardziej survivalowe, bo gramy na hardzie. Ja mam zainstalowane Mo Creatures, więc zapewne Hajducek nie będzie widział tych stworków co ja. Więc się nie zdziwcie, jak będą dochodzić dziwne dźwięki w ogóle. Postanowiłem, że będę nagrywał innym programem, nie nadal Frapsem, tylko dźwięk innym programem. I wszystko będzie o wiele lepiej, nie będzie takich problemów jak wcześniej. Tylko teraz nadal nagrywam Frapsem. No to zrobiliśmy już trochę drewna i chyba będziemy grać na mapce. Bardzo ładna, fajna. No to będzie na tyle. To zaczynamy?
No spoko.
Dobra, to... Gdzie się wybudujemy, można powiedzieć. Może... O, zobacz, może tutaj, to się wyrówna i tutaj zbudujemy coś.
Nie na górce, bo patrz, żeby na przykład dojść do jakiegokolwiek lasu, dlaczego nie musisz daleko iść?
No w sumie tak. To posadzimy sobie jakieś tam drzewa.
Ale skąd je weźmiesz, stary?
Tam jest jakieś drzewo sobie rośnie.
Poszukajmy czegoś więcej, jakichś ciekawych miejsc.
Ja i Hajdusek postanowiliśmy, że pójdziemy do wioski teraz, bo i tak nie mamy co robić w nocy. Bez mieczy tak zupełnie.
Na nobu. Ja tam wolę nie skakać z wysokości, bo gramy na hardzie, pewnie życie dwa razy.
Wow, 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 wow.
Ale tu jest przepaść, widziałeś to?
No.
Ja prawie w nią skoczyłem. Jak zejść na dół, stary? Oh my god. Czekaj, wiem.
Do wody.
Nie trafię. Muszę mieć roz...
Chodź. Chodź tutaj do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie. Stąd trafisz na bank, bo wystarczy tylko shift puścić. Idziesz?
Gdzie jesteś?
Tu! Ej. Okej, witamy po cięciu, już jest dzień. No to jedziemy dalej.
Mieliśmy przesrane, taka jest prawda, bo mnie dwa razy creeper rozpieprzył. Tutaj macie za mną dziurę. Jeszcze jakaś totalna masakra. O, widzicie jeszcze w jakim miejscu lampę postawili ci idioci?
Mnie nie ma obok ciebie.
To są jacyś skończeni debile z tych budowniczych, ten bob budowniczy.
Pozbieraliśmy trochę zboża. I na pewno nie osiedlimy się tutaj. Nie wiem dlaczego, ale nam to jakoś tak nie pasuje. Będzie mniej takie survivalowe.
Mi to nie pasuje, dlatego że tutaj są sami debile. Oni nie dość, że sobie ci debile deptają trawę, to jeszcze ci debile, jak się nazywa, nawet nie chcą mi pomóc w walce z creeperem. Tylko się gapią, a creeper nic. I chyba w wolności to...
Aj! I wpadliśmy do studni. Do studni wpadliśmy.
Wow!
O, znalazłem swoje itemki.
Oko pająka.
Właściwie to jest jakieś dziwne, bo na początku to wyglądało jak więzienie, a teraz jakoś jakby główny dom.
Zbieramy itemy stąd? Rozwalimy całą wioskę?
Nie, bo nie ma sensu. Po co?
No jest sens, bo tu jest dużo...
Ale po co rozwalać wioskę?
No, po to, żeby zabrać itemy całe z niej.
Jak chcesz.
Albo nie, spalimy ją później. <laughs> Dobra, wracamy do domu. Tam na górę.
Tutaj w ogóle... A poszukajmy jakiegoś innego, bardziej epickiego miejsca.
Wioska.
Nie, to w ogóle nie jest epickie miejsce.
No ale spójrz sobie...
To jest tutaj.
Jestem już, jestem już, jestem.
Ja trochę pozbieram. Ej, masz sianko?
Mam.
To zbudujemy obory dla zwierząt, bo wiesz, że one się już nie spawnują, trzeba je rozmnażać.
Wiem.
Dobra, rano to zrobimy, nie znikną tutaj.
Nie, może idziemy na tamtą górę, co była wcześniej.
Ale mi się tutaj podoba, patrz, takie epickie. Totalnie. Ej, ale fajnie tutaj, płasko.
Gdzie ty? Okej, witamy po cięciu. Wschodzi słońce. Wykopaliśmy trochę kobla. Wszystko jest git.
O ja! Chodź, chodź.
Co? Po co?
Chodź, zobacz.
Epickie miejsce?
Nie epickie, ale fajne.
Dobra, tam idziemy i koniec. No to jest ta nasza góra! Do ciebie to nie dociera, tam jest wioska, nie widzisz? I to jest ta nasza góra.
No, ale czy ja coś mówię?
Dobra, idziemy tam, tu jest git i tyle.
Dziecko, ogarnij się, więc ja do ciebie nic nie mówię.
Niam, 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 niam.
Ile razy już zginęliśmy?
Ja raz.
Ja z 3.
A nie, ja dwa, ja dwa. A, i miałem jeszcze stak tego, dirta, a ty mi nie oddałeś.
Twoja wina, bo jesteś błąd. Właśnie go używam.
Okej, witamy po przerwie. Właśnie zaczęliśmy budować dom.
Sorry, że tyle cięć, ale pan Lucky lubi się tak bawić.
Na, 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 na. Nie ma tak zrobienia cięć, bo później tylko będzie składanie filmiku. Jupi! Nie, dobra. Po prostu tak to jest, jak się mieszka z rodzicami.
No a co, chciałbyś pod mostem?
<laughs> Nie.
Ja też mieszkam z rodzicami.
O! Pewnie wszyscy teraz pomyśleli, że pierdłem, ale nie pierdłem.
Mówisz się, puściłem bąka. Znowu się zjebał. Nie?
No. Aj! Laga miałem.
Zobacz, zapytam się widzów, czy nie kłamie.
Czy jeśli kłamca mówi prawdę, to kłamie?
Mówi prawdę, bo samo tak zdanie twierdzi.
Ale on jest kłamcą.
No ale jak się nazywa? Zdanie mówi, że kłamca mówi prawdę. Kurde, patrz ile mało, jak tylko dwa craftboxy mi zostały. Fuck. Oj.
A ja sobie zrobię podłogę z desek i dirtu i ci łysa cegła.
Sam serać. Ej, ty masz taki duży pokój?
Nie, to będzie nasz cały dom.
Ej, ale pokój też se zrób, nie?
Wiem. Kurde, ptaku, idź stąd.
Nie będę gejem i nie będę z kimś mieszkał w pokoju. Bez urazy. Z czego robimy ściany?
Z gliny.
Tak, zrobili z Windows może zrobić. Ale za przeproszeniem. Gdzie zrobimy? Zrób tak, Dominik, patrz. To też fajnie wygląda. Albo ze zwykłego stone'a.
Z kobla robimy i tyle to. Z łatwych do... Nie, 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 tutaj nie! Ja tutaj sobie pokój zrobię.
To tutaj jest nasz dom? Nie, tutaj. Tutaj, w tym miejscu jest nasz dom taki.
W tym miejscu pokój chciałem sobie zrobić.
Jakby.
Dobra, kit.
No
Okej, witamy po cięciu. Jak mówiliśmy, to byliśmy jeszcze w nocy pozbierać drewno i mamy sadzonki. Kurczę, mączka kostna mi się skończyła. Zobaczcie, jakie ładne, duże drzewo urosło. O, sadzonka, jak miło.
No nie pchaj mnie, nobie!
Dobra, ja idę ściąć inne, ty tnij to.
Bo mnie zaczyna to wkurzać, że najpierw Kuba jest upierdliwy, a jeszcze teraz ty. I to admin serwera.